Jest dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Ciepła noc w Buffalo. Świerszcze cykają, a w oddali niesie się doping kibiców zgromadzonych na Marine Midland Arena. Jesteśmy w głębokim triple overtime szóstego meczu finałowego między Buffalo Sabres a Dallas Stars. Bez względu na to, kto wygra, ten mecz przejdzie do historii i to nie dlatego, że jedna z tych drużyn zdobędzie swój pierwszy Puchar Stanleya. Dallas wywiera ogromną presję, a jeden z najlepszych strzelców znajduje się zupełnie sam przed najlepszym bramkarzem na świecie. To powinien być jeden z tych niezapomnianych momentów, o których kibice mówią przez lata, ale w rzeczywistości jesteśmy zaledwie sekundy od jednej z najbardziej kontrowersyjnych chwil w historii N H L. Aby zrozumieć wagę tego momentu, cofnijmy się i zobaczmy, jak obie drużyny dotarły do tego miejsca. Choć trafiły do tego samego finału, ich drogi były zupełnie różne. Finał Pucharu Stanleya pomiędzy Dallas Stars a Buffalo Sabres był jak starcie Dawida z Goliatem. Przed sezonem dziewięć osiem dziewięć dziewięć gwiazdy Dallas miały za sobą pierwszy od siedmiu lat, jeszcze jako North Stars, awans do finału konferencji. Przez ostatnie dwa sezony osiągali najlepsze wyniki w historii klubu, prowadzeni przez trenera Kena Hitchcocka. Aby zwiększyć szanse na zdobycie Pucharu Stanleya, ściągnięto legendę Saint Louis Blues, Bretta Hulla, trzykrotnego zdobywcę siedemdziesięciu bramek w sezonie. Hull odrzucił lepsze finansowo oferty od Rangers i Kings, bo wierzył, że w Dallas ma największą szansę na wygraną.
Mają rozmach, skurwi.
Trafił do drużyny, która była prawdziwym Goliatem, ofensywna maszyna wypełniona przyszłymi członkami Galerii Sław. Zdobyli dwieście trzydzieści sześć bramek i stracili tylko sto sześćdziesiąt osiem, najmniej w całej lidze. Z łatwością zdobyli trofeum prezydenta, podobnie jak w poprzednim sezonie, choć wtedy polegli w starciu z Red Wings. Play-offy rozpoczęły się z przytupem, wygrywając cztery zero z Edmonton, pozwalając im na średnio mniej niż dwie bramki na mecz. Nie obyło się bez kontrowersji. W trzecim meczu wygrali trzy dwa po anulowaniu trzech bramek Oilers, w tym jednego z powodu słynnej zasady łyżwy w polu bramkowym, do której jeszcze wrócimy. W drugiej rundzie pokonali Saint Louis w sześciu seriach, potem trafili na Colorado w finale konferencji. Avalanche ograli obrońców tytułu z Detroit, którzy mieli równie gwiazdorski skład. Po czterech meczach był remis dwa do dwóch. Kluczowy piąty w Reunion Arena padł łupem Colorado, które wygrało siedem do pięciu. Był to pierwszy raz, gdy gwiazdy straciły tyle bramek w całym sezonie. Gospodarze jednak odpowiedzieli. W szóstym spotkaniu pokonali zespół Boba Hartleya cztery do jednego, a w siódmym zdobyli cztery bramki przy zaledwie dwudziestu pięciu strzałach, zapewniając sobie awans do finału.
W finale czekało na nich Buffalo Sabres, które miało znacznie mniej gwiazd, ale grało twardo i z determinacją. Choć spośród drużyn grających w play-offach zajęli trzecie miejsce od końca, jeśli chodzi o liczbę zdobytych bramek, to pod względem tych straconych byli drudzy, głównie dzięki czeskiemu bramkarzowi Dominikowi Haškowi. W latach dziewięćdziesiątych N H L była w tak zwanej erze martwego krążka. Zdobywanie bramek było trudne. Hašek jako jedyny bramkarz w historii zdobył dwukrotnie z rzędu tytuł M V P w latach dziewięć siedem i dziewięć osiem, a w dziewięćdziesiątym dziewiątym miał jeszcze lepsze statystyki. jeden i osiemdziesiąt siedem setnych straconych goli na mecz, dziewięćdziesiąt trzy i siedem dziesiątych procent skuteczności. Sezon dla Szabli był jak jazda kolejką górską.
These fell out of your seat.
Fatalny początek, bilans dwa trzy dwa, potem seria siedemnaście trzy trzy i pierwsze miejsce na wschodzie w połowie sezonu. W nowym roku przez kontuzję, w tym Haszka, zaledwie wślizgnęli się do play-off i jako siódma drużyna. W pierwszej rundzie spotkali się z drugim zespołem wschodu, Ottawą Senators. Czeski goalie był fenomenalny, stracił tylko sześć bramek w całej serii i miał dziewięćdziesiąt sześć przecinek trzy procent skuteczności. Szable rozgromiły Ottawę, potem mimo porażki w pierwszym meczu pokonali Boston Bruins cztery do dwóch. W finale konferencji zagrali z Toronto Maple Leafs, najlepiej strzelającą drużyną sezonu. Hašek opuścił dwa pierwsze mecze z powodu kontuzji pachwiny, ale jego zmiennik Dwayne Roloson zdołał utrzymać remis. Gdy Hašek wrócił, zatrzymał siedemdziesiąt pięć na osiemdziesiąt jeden strzałów, w meczach zrobiło się trzy do pięciu i Buffalo awansowało do finału po raz pierwszy od dwudziestu czterech lat. Różnica między tymi drużynami to dwadzieścia trzy punkty w tabeli, ale z miejscami pierwszym i drugim pod względem defensywy. Bramkarze Belfour i Hašek mieli odegrać kluczowe role. W pierwszym meczu bramkarz Szabli zatrzymał trzydzieści pięć z trzydziestu siedmiu strzałów, a jego zespół wygrał w dogrywce po golu Jasona Wooleya. W drugim meczu na trzy minuty przed końcem Brett Hull dał gwiazdom zwycięstwo i remis jeden do jednego w serii. W meczach trzy i cztery Dallas zdominowało Sabres defensywą, pozwalając na odpowiednio dwanaście i osiemnaście strzałów, ale Hašek był niesamowity. Szczególnie w meczu numer cztery zatrzymał trzydzieści z trzydziestu jeden. W meczu piątym Belfour odpowiedział czystym kontem, broniąc dwadzieścia trzy uderzenia, co dało prowadzenie drużynie z Teksasu trzy do dwóch. W szóstym meczu ekipa ze stanu Nowy Jork straciła kuriozalną bramkę po rykoszecie od bramkarza, ale zdołała wyrównać po golu Stu Barnesa.
Benny Belfour falters once, this game is tied. Primo trying to move it in, ditch.
Mecz przeszedł do dogrywki, najpierw jednej, potem drugiej, aż do trzeciej. Dallas naciskało, mając na lodzie trio Modano, Lehtinen i Hull. Ten ostatni mimo kontuzji wrócił do gry w ograniczonym zakresie i wtedy, w decydującym momencie, znalazł się sam na sam przed bramką rywali. Problem? Stara zasada, nie możesz być w polu bramkowym, jeśli krążek tam nie jest. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku liga wysłała wewnętrzną notatkę. Jeśli gracz miał kontrolę nad krążkiem i wjechał do pola bramkowego, gol miał się liczyć, ale tego nie upubliczniono. Hull oddaje strzał, Hasek odbija krążek, Hull ponownie przejmuje nad nim kontrolę i strzela, ale jego noga była jednak w polu bramkowym. Gol został uznany, Dallas zdobyło Puchar Stanleya i wszyscy mogliby się rozejść, ale Buffalo uważało, że ten gol był nieprawidłowy, dlatego zawodnicy nie wyszli z szatni, żądając wyjaśnień. W tamtym czasie obowiązywała bardzo jasna zasada dotycząca obecności zawodnika w polu bramkowym. Jeśli jakakolwiek część ciała zawodnika atakującego znajduje się w polu bramkowym wcześniej niż krążek, bramka nie powinna być uznana, chyba że zawodnik ma kontrolę nad krążkiem. Na nagraniu widać wyraźnie, że stopa Bretta Hulla była w polu bramkowym, zanim krążek się tam znalazł. I to jest sedno całej kontrowersji. W teorii bramka powinna być nieuznana. Sędziowie jednak tłumaczyli, że zawodnik miał kontrolę nad pakiem i nie doszło do zmiany posiadania. Według interpretacji z wewnętrznej notatki gol był ważny.
Kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Jednak ta decyzja, wsparta tajnym zapisem,
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Stało się.
była szalenie kontrowersyjna. Buffalo Sabres i ich fani do dziś czują, że zostali okradzeni z szansy na Puchar Stanleya. Nawet komentatorzy i eksperci byli podzieleni. Z punktu widzenia przepisów, jeśli interpretacja kontroli nad krążkiem rzeczywiście obowiązywała, można by uznać bramkę, ale problem polegał na braku przejrzystości. Nikt nie wiedział, że taka interpretacja istnieje, aż do momentu jej użycia, by uzasadnić finałową bramkę. N H L zmieniło przepis dopiero w następnym sezonie. Teraz zawodnik mógł przebywać w polu bramkowym, o ile nie przeszkadzał bramkarzowi. Decyzja ta wywołała burzę w mediach i wśród kibiców. Wielu komentatorów i dziennikarzy kwestionowało legalność bramki, wskazując na niejasność przepisów i brak ich konsekwentnego egzekwowania. W Buffalo bramka ta została nazwana no goal i do dziś jest symbolem niesprawiedliwości w oczach fanów szabli.
Ta sytuacja miała wpływ na dalsze losy przepisów w Lidze Narodowej. W kolejnych sezonach zasady dotyczące pola bramkowego zostały uproszczone i bardziej zdefiniowane. Władze ligi nauczyły się, że brak jasnej komunikacji w kluczowych sprawach to przepis na katastrofę P R-ową. To jedno z najbardziej kontrowersyjnych zakończeń w historii N H L. Dla Buffalo kolejny rozdział bólu, dla Dallas chwila chwały. Mimo upływu lat temat ten wciąż budzi emocje i jest często przywoływany jako przykład niejednoznacznych decyzji w sporcie. Podsumowując, kontrowersje wokół bramki Bretta Hulla w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku były ogromne i miały długotrwały wpływ na postrzeganie N H L oraz interpretację przepisów gry. Jakie jest Twoje zdanie, czy ta bramka została uznana prawidłowo? Napisz w komentarzu, a ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam do oglądania następnych materiałów na tym kanale.